Jadę ci wpierdolić.
Too furious. I'm too fast for y'all, man. Too fast. I'm too fast for y'all, man. Too fast. Too furious. I'm too fast. Yeah.
I za wszystkie sztos bity odpowiada dzisiaj Rips. Elo. trzysta trzydzieści trzy lajki i dostajecie niespodziankę. Czas start dziku. Dobra, full A D Reksai. Let's go. Podejście chyba już czwarte. No, on tu ma warda właśnie.
No!
Tak jest.
Tracę farmę. Jestem. Jestem, idę, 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 idę.
Kurde, nie, odjebałem. Dobra, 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 dobra.
Too fast, too fast, too furious, too furious, too fast.
Farmę stracę w chuj, ale to nie masz.
Nie, i tak nie zabijemy. Ale li. Fleszuj?
Kurwa!
Sztos, <laughs> dobra.
<laughs> Przyszłam z mida, żeby zwastować flesza.
Jest git.
Ach.
Co? Red buff stoi? Widział ktoś świnię?
Ja to by remake był.
No właśnie.
Był.
Jest świnka, patrz, ona ma czwarty poziom i ona idzie chyba na ptaszniki. Ej, czwarty...
Ptaszniki. Ty, chodź, ty, ja pójdę po nią.
Nie ma jej tu. Poszła sobie w pizdu. W ogóle dobra jest ta Sejuani w dżungli, bo ty nią coś grałaś.
Mhm.
Dużo bije? O Boże!
On ma takiego stuna, że to jest zajebiste. Ale chodzi o to, że ganku. Z Q się wbijasz
Tak! Dobra, mów, mów.
i wiesz, i od razu sobie stakujesz. Ona scho- schodzi do ciebie brand, ja idę tam.
Jadę ci wpierdolić.
Chyba do ciebie.
Nie. Oni, we, oni w ogóle... O, ale przypał. Dobra, dobra, jest git. Dariusz, wypierdalaj! Dariusz! On ma flesza, on ma... Dobra. I metro. Kurwa, właź tu! Ale się stykałem.
Dobra, <clears throat> cofam. Mam dziesięć farmy więcej od niego, a ja schodziłam z linii już parę razy, nie? W sensie gdzieś tam chodziłam po mapie. Nie rozumiem tego. Co ty za dźwięki w ogóle wydajesz, kurwa?
No bo, bo popatrz, jakby, bo ty nie wiesz, co ja robię. Ja w tym momencie na trzy H P robiłem te, te wrejty, gdzie mając trzy H P ja w nie wchodziłem.
<laughs> No a teraz sobie wyobraź taką mnie. Wyobraź sobie teraz taką mnie, jak słyszę te dźwięki, które wydajesz. Ja tylko jak uciekam, to gadam różne rzeczy dziwne. Idę, ja.
Leżę.
Albo dziwne dźwięki wydaje. Tak to nie.
Dziwne dźwięki w League of Legends. Ej, to jest pomysł na clickbait, taki w chuj.
Zobacz wideo. Nie? Nie ma tak się wyjebać i krzyczeć Reksai, to się nie krzyczy Trenda.
Ale dżuki.
<laughs>
Dobra, przyszedłem, sfarmiłem, wypierdalam, tak się gankuję, dziękuję, do widzenia.
To przeżyłam. O kurwa, nie trafiłam, dobra, zjebałam. Bo ma barierę. Ja pierdolę! Mamuś!
Sztos! Healuj mnie, co... O Boże, jakie trole zielone, trole zielone.
I znowu u mnie jest świnia. Wyślę jej serduszko, żeby wiedziała. Teraz tutaj będzie, bo jeśli raz gank udał, to teraz myśli, że jest pro player S S.
I co?
Na, na topa idzie Brand, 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 Brand idzie.
Wyjaśniłem Dariuszka. A ja się nie boję.
Ja się boję. Tam raz im wyszedł gank i myślę, że są pro player. No, znowu tu jest. O, cześć, przyjaciółko. Tak, mam dosyć tej świnki. Może to jest świnka Peppa. Świnka Peppa. <laughs> Pokaż, jak chrumkasz, baby.
<laughs> Co to było?
<laughs>
Nie mam pytań. Boże, patrz, ja to, ja to zaraz go zgankuję. Jak to dzicz, tylko podejdź gdzieś tu. O właśnie, o właśnie, popatrz. On jest, on jest umarnięty, nie?
Nie mam, nie mam, nie mam, nie umrę. Mam! Mam, umarnięty! Kur... Ała! O, idzie Brand. Cześć, zabijemy go? Tak.
Dobra, dobra. Patrz to. Hyc, hyc.
Jakiego podpaliłam? Kurwa. A znowu mi zabrałeś, jak ci znajdowałam.
Oni się poddali! Nie pierdol!
Co?
Co to ma być?
Co to jest?
Kurwa, nigdy tego nie nagram.
A, co to jest?
Yo, uh, My crew is all fired up. Y'all better just wise up. What? Everybody getting sized up. Yeah. Before we all rise up.